Witajcie moi kochani bracia, bracia i siostry. W zeszłym tygodniu nie nagrywałam nic, ponieważ przydarzył mi się wyjazd w góry. Ja nie czułam się zbyt dobrze i za bardzo nie chciałam jechać, ale coś mi kazało jechać, więc pojechałam i powiem Wam, że to był kompletny szok, że właśnie tam miałam być i to miało cel. Ale zacznę od tego, że przed tym wyjazdem byłam u taty i rozmawiałam z babcią i rozmawiałyśmy o, o tym, kiedy umarła moja mama i babcia. Moja babcia już nie ma zbyt dobrej pamięci, więc powiedziałam, że osiem lat temu pytała się, gdzie jest babcia, gdzie jest mama, one już nie żyją. Mówię, że babcia zmarła osiem lat temu, mama zmarła cztery lata temu, a cztery lata wcześniej jeszcze zmarła babcia. I nie wiem czemu, ale w głowie mi się działo, widziałam przed oczami osiem, cztery, cztery, czyli to, co powiedziałam, że osiem lat temu zmarła babcia, cztery lata temu mama, a jeszcze cztery lata wcześniej babcia, czyli osiem, cztery, cztery. Ale jakoś zapomniałam. E, I wyobraźcie sobie, że jak się ładuje filmy na YouTube e, i jest już załadowany, żeby sprawdzić, czy jest załadowany, czy jest dostępny, a czy jest dostępny, a pokazują mi się też wszystkie, cała, wszystkie kolejne filmy. I te trzy ostatnie były, które wstawiłam z tej serii o tych różnych częstotliwościach. I zamiast spojrzeć na ten ostatni, to spojrzałam najpierw na ten, który wstawiłam pierwszy, później drugi i trzeci. Bo zawsze jako pierwszy pokazuje się ten ostatni, czyli ta trzecia część. I wyobraźcie, że zwróciłam uwagę na liczbę lajków i było osiem, cztery, cztery. To to już w tym momencie, mówię, to nie jest żadna koincydencja i muszę sprawdzić. Więc wpisałam w konkordancji osiem cztery cztery i jest to znaczy automatos. I właściwie tak zbyt wiele ten wyraz nie mówi, bo na przykład drzwi się otworzyły automatycznie. I Mówię, czego chcesz ode mnie, Panie Boże? I zaczęłam sprawdzać, w jakich fragmentach w Biblii się znajduje. Nie było ich wiele, bo tylko trzy. Przeczytajmy sobie Marka, rozdział czwarty, wers dwudziesty szósty, gdyż tam właśnie znajduje się ten wyraz. Mówił dalej, z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie. On sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarnko w kłosie. A gdy stan Boży na to pozwala, zaraz zapuszcza się sierp, bo pora już na żniwo. Pora na żniwo. Ten sam wyraz znajdujemy również w Dziejach Apostolskich, rozdział drugi, wers piąty. Cudowne uwolnienie z więzienia. Strzeżono więc Piotra w więzieniu, a Kościół modlił się za niego nieustannie do Boga. W nocy, po której Herod miał go wydać, Piotr, skuty podwójnym łańcuchem, spał między dwoma żołnierzami, a strażnicy przed bramą strzegli więzienia. Wtem zjawił się anioł pański, światłość zajaśniała w celi. Trąceniem w bok obudził Piotra i powiedział: wstań szybko! Równocześnie z rąk Piotra opadły kajdany. Przepasz się i włóż sandały, powiedział mu anioł, a gdy to zrobił, rzekł do niego: narzuć płaszcz i chodź za mną. Wyszedł więc i szedł za nim, ale nie wiedział, czy to, co czyni anioł, jest rzeczywistością. Zdawało mu się, że to widzenie. Minęli pierwszą i drugą straż i doszli do żelaznej bramy prowadzącej do miasta. Ta otwarła się sama przed nimi. Wyszli więc, przeszli jedną ulicę, natychmiast anioł odstąpił od niego. Wtedy Piotr przyszedł do siebie i rzekł: teraz wiem na pewno, że Pan posłał swego anioła i wyrwał mnie z ręki Heroda i z tego wszystkiego, czego oczekiwali Żydzi. Hmm. A zbliża się czas żniw. I przedostatni Kościół, który jest wytrwały, ma ominąć moment wielkiej próby. I wracając do tego mojego wyjazdu w góry, zwykle, jeżeli to jest sobota, to Dla mnie to jest szabat, jest to dzień święty i my chcieliśmy jechać do Pragi. I e, gdy byliśmy w biurze podróży, to taka by była wycieczka jednodniowa. E, pani podała dwudziestego szóstego sierpnia i normalnie, bo powiedziała sobota, to ja już od razu zapaliłaby mi się lampka i bym powiedziała, nie ma takiej opcji, to jest szabat, nie. Ale po prostu no w ogóle nie, w ogóle nie pomyślałam o tym. dwudziesty szósty, okej, dobra. I wykupiliśmy tą wycieczkę. No i jest już noc przed, przed sobotą. I ja sobie zdaję sprawę nagle, ale przecież jutro jest szabat. To ja nie mogę. No ale wycieczka była już zapłacona i mówię, Panie Boże, co mam uczynić? Co mam uczynić? Czy mam jechać, czy nie? No i pojechałam, ale postanowiłam sobie, że jedzenie zabrałam ze sobą i już nic nie kupowałam do jedzenia. Byłam z kolegą w takim barze, on sobie kupił, ale ja już nie. I gdy byliśmy pod mostem, nasza przewodniczka, mieliśmy przewodniczkę i nasza przewodniczka, ona nie była wierząca. I gdy byliśmy pod mostem Karola, a mówi, powiem wam taką anegdotę, gdy tutaj spotkaliśmy się z a innymi przewodnikami, tutaj pod tym mostem, tak coś nas naszło i sobie obliczyliśmy i odjęliśmy od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok powstania tego mostu, czyli tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem. I że ten most jest oczywiście pełny masońskich symboli, a jak cała Praga to w ogóle jest totalne, totalne dno, ale to przejdziemy za chwilę. I obliczyła nam właśnie, nawet wyciągnęła w telefonie, uruchomiła kalkulator i pokazała, że odejmując od dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok powstania tego mostu otrzymujemy sześć, sześć, sześć. Taka koincydencja, że akurat ja przy tym byłam. I że osoby niewierzące tak im coś do głowy strzeliło, żeby po prostu sobie obliczyć i że to wyjdzie sześć, sześć, sześć. I wtedy wiedziałam, że to po prostu niesamowite, co ja tam po prostu miałam być i miałam to słyszeć. Co ciekawe, tam w Pradze jest na placu, stoi ten taki obelisk, o którym już mówiliśmy, który jest falusem Ozyrysa. Będzie to zdjęcie w Pinterestie, jakie, jakie zrobiłam. Taki obelisk z takim trójkątem.
I jest tam taki e, artysta czeski, który tworzy takie naprawdę bardzo obrzydliwe rzeźby, jak na przykład jest rzeźba, e, rzeźby. E, niemowlaki są czworaczkujące, e, które się wspinają po budynku i one zamiast twarzy mają odbyty. Niesamowite, jak ten świat po prostu się... I to się mówi, że to jest, że po prostu oni są bardzo liberalni, ale liberalizm to jest coś innego niż kompletny brak wartości moralnych. Bo ja rozumiem, że można nie wierzyć w Boga, być ateistą, ale no to to jest po prostu, to jest kompletny, kompletny zanik jakiejkolwiek moralności, jakichkolwiek zasad i jakichkolwiek w ogóle, no po prostu brakuje, brakuje mi słów. Ale to po prostu było niesamowite. sześć, sześć, sześć. dwa tysiące dwudziesty trzeci odjąć rok powstania tego mostu Karola i mamy sześć, sześć, sześć. Co nam wskazuje, że ten rok już za chwilę będzie. Uf. I kolejna ciekawa kwestia, nie wiem, czy uda mi się to dodać do Pinterestu. Jakiś czas temu wstawiłam na Facebooka, ktoś stworzył post, gdzie w filmach były podawane daty dwudziestego trzeciego września. W jednym filmie to było South Park, gdzie był szatan i mówił, że wtedy wszystko się porządnie zacznie i to będzie sobota, dwudziestego trzeciego września. I ja nie mam zamiaru się bawić w jakieś wybieranie dat, ale wyobraźcie sobie, że omawialiśmy sobie z moim kuzynem filmik Jonathana i on opuściłam mu tą odcinek Simpsonów, który będę omawiała, ale nie dzisiaj. I tam jest, które jakby obrysuje to, co się wydarzyło na Maui. I tam, gdy przyjeżdżałam samochodem, widniała taka tablica z numerami i coś mi mówiło mi się cofnij. Cofnij, zaraz zobaczymy, co tutaj jest za numer i wyobraźcie sobie, tam było dziewięć dwadzieścia trzy. Nie będę się bawiła w przewidywanie, jaki dzień i co dokładnie jak się wydarzy, ale coś będzie miało miejsce.
Ten czas, kochani, naprawdę się, się zbliża. To jest po prostu niesamowite. A my, będący w Chrystusie, to już bardzo chcemy iść do domu, nieprawdaż? Bo ten świat to nie ma nam absolutnie nic do zaoferowania. Musimy zrozumieć, że ten świat oparty na węglu jest willą Lucyfera, jego królestwem, i on posiada cały węglowy system ludzkiego ciała i nasze dusze, dopóki się duchowo nie nawrócimy. A będzie dołączony w filmik w Pinterestie, to jest cały film Richarda, ale chciałabym, żebyście sobie, bo tam jest taki krótki filmik dołączony, który Richard przerobił i on będzie bardzo istotny do tego, żebyście zrozumieli to, o czym za chwilę będę mówić. I to jest od drugiej godziny piątej minuty, pięćdziesiątej drugiej sekundy do drugiej godziny piętnastej minuty trzydziestej drugiej sekundy. To sobie obejrzcie. W tym filmiku mogliście zobaczyć praktyczną aplikację sekwencji Fibonacciego i matematyczne wartości pi, e, pi, phi i złotego kąta, jakie mogliście wizualnie zobaczyć we fragmencie. Zanim zaczniecie zrozumieć, jak ta matematyczna sekwencja, jaka tworzy wzór słonecznika i jak inne rośliny rosną w naturze, aby zmaksymalizować ekspozycję na promienie słoneczne, jak i również struktura naszej spiralnej drabiny naszego D N A, jaka tworzy pole toroidalne ludzkiego ciała na poziomie mikro, jak i również pole toroidalne Ziemi na poziomie makro, która wznosi się jak spiralne schody w niebie, jaką Cristobal przedstawił w Watykanie jako matematykę, która ma fundamentalne znaczenie dla pola elektromagnetycznego. I powinniście zadać sobie pytanie, czy jeżeli sekwencja Fibonacciego jest podstawowym zastosowaniem w tworzeniu natury, dlaczego nie uczymy się tego w szkole? Powiem Wam dlaczego. Ponieważ znacznie więcej ludzi łatwiej ułożyłoby puzzle stworzenia i teorie Big Bangu i ewolucji runęłyby w gruzach i zostałoby objawione masom, kto jest architektem i kto jest odpowiedzialny za całe stworzenie. I o wiele więcej ludzi szukałoby więzi z Bogiem, aby mogli wrócić do domu, ponieważ to wszystko wskazuje na Biblię i Słowo Boga. Zacznijmy omawianie tej sekcji od zdjęcia starożytnego egipskiego hieroglifu, jaki obrazuje faraona trzymającego symbol Pi, wystawiającego go na promienie słoneczne, co jest pierwszą wskazówką na to, że Słońce jest połączone z częstotliwością czterysta trzydzieści dwa herców Jest męską energią. I wtedy wytłumaczymy sobie sekwencję Fibonacciego tak, że lepiej zrozumiemy matematykę i jak jest ona połączona z wartością pi, pi i złotego kąta i zobaczymy tego inną aplikację, jak jest to aplikowane do kopuły na skale. Po angielsku Dome of Rock, co jest przecięciem się nieba i ziemi, również zwane Axis Mundi, co dla Żydów i muzułman jest najświętszym miejscem na świecie. Jeżeli pamiętacie, że wartość pi jest równa trzy przecinek jeden cztery dwa i jest połączona z częstotliwością pięćset dwadzieścia osiem herców, gdyż gdy podzielimy pięćset dwadzieścia osiem przez sto sześćdziesiąt osiem, to przedstawia liczbę godzin, co przedstawia liczbę godzin w ciągu siedmiu dni stworzenia, ponieważ tysiąc lat jest jak jeden dzień u Boga, otrzymujesz wartość pi trzy przecinek jeden cztery dwa i pięćset dwadzieścia osiem jest również częstotliwością, która tworzy perfekcyjny, synchronizowany balans pomiędzy światłem i dźwiękiem i bez pięćset dwadzieścia osiem herców nie byłoby okręgu, więc jeżeli przyjmiemy przez sekundę, że energia światła słonecznego wydziela czterysta trzydzieści dwa herców i wtedy podzielimy to czterysta trzydzieści dwa przez wartość pi, czyli trzy przecinek jeden cztery dwa, co ten faraon trzyma w dłoniach w kierunku promieni słonecznych, aby w sekretny sposób przekazać, że mamy uczynić, co mamy uczynić, daje nam sto trzydzieści siedem przecinek pięć stopni, co jest niczym innym jak złotym kątem i jak rosną rośliny według praw natury, co jest stosunkiem matematycznym wyprodukowanym przez te dwie częstotliwości, pięćset dwadzieścia osiem i czterysta trzydzieści dwa herców, w celu zmaksymalizowania ekspozycji na energię słoneczną. Zanim wytłumaczymy sobie, jak obliczyć złoty kąt, musimy zrozumieć, jak doszliśmy do tego złotego podziału pi, które jest równe jeden przecinek sześć jeden osiem. I jedyny sposób, w jaki możemy się tego dowiedzieć, to rozumienie sekwencji liczb, jakie tworzą sekwencję Fibonacciego. Sekwencja Fibonacciego to sekwencja liczb, jakie produkują złoty podział, jaki znajdujemy w naturze. Sekwencja ta zaczyna się od zera, które reprezentuje nicość, i wtedy sekwencja liczb zwiększa się poprzez dodanie dwóch poprzedzających liczb, aby otrzymać kolejną liczbę. I tak na przykład zero plus jeden daje jeden, jeden plus jeden daje dwa, dwa plus jeden daje trzy, trzy plus dwa daje pięć, pięć plus trzy daje osiem i et cetera.
I sekwencja rośnie aż do nieskończoności i ta sekwencja pozostaje prawdziwa również do minus nieskończoności, co zaczyna pojawiać się w fizyce kompresji, czego nauczyciele uczą jako grawitacji, a czego Grace Tyson nie potrafi wytłumaczyć. A więc w miarę jak sekwencja Fibonacciego rozszerza się, zbliża się do złotego podziału pi, co wynosi jeden przecinek sześć jeden osiem, co obliczamy poprzez podzielenie liczby sekwencji przez poprzedzającą liczbę w sekwencji. Na przykład jeżeli podzielimy sto czterdzieści cztery przez poprzedzającą ją liczbę osiem dziewięć, otrzymujemy jeden przecinek sześć jeden siedem dziewięć. Przepraszam, ktoś tu się próbuje do mnie dodzwonić. I chociaż nie jest to dokładnie tak jak pi jeden przecinek sześć jeden osiem, to jest to bardzo bliskie i jest coraz bliższe, gdy sekwencja rozszerza się. Teraz zaaplikujmy liczbę Fibonacciego do spiralnego wzoru złotego podziału pi wewnątrz złotego prostokąta, aby zademonstrować, jak rosną rośliny według sekwencji, jak i również pokazać pochodzenie pola elektromagnetycznego. Zaczynamy od narysowania tego, co jest zwane złotym prostokątem i co w naturze byłoby uważane za niewidzialną kratę z dowolnym punktem odniesienia. I możemy pomyśleć w kategorii zasadzenia ogrodzonego ogrodu, zaczynając od niczego. Wtedy zaczynasz kreślić liczby Fibonacciego wewnątrz sekwencji, zaczynając jeden, po, potem kolejna jedynka, potem dwa, gdzie po raz pierwszy widzimy pojawienie się nowego złotego podziału, a potem trzy, pięć, osiem, trzynaście, dwadzieścia jeden i wtedy, gdy tworzymy złotą spiralę poprzez przecinające się punkty siatki, aby uwzględnić żeńską energię, ponieważ żeńska energia to zaokrąglone linie, widzimy złotą spiralę wyłaniającą się, a więc gdybyśmy chcieli znaleźć złoty podział pomiędzy sekwencją, pomiędzy osiem a trzynaście ze złotą spiralą, po prostu wprowadzilibyśmy liczbę za pomocą A, B i trzynaście i B równemu osiem. Wtedy podzielilibyśmy trzynaście przez osiem, aby uzyskać złoty podział, co wynosi jeden przecinek sześć dwa pięć. Co widzimy wstawione do zdjęcia szyszki, aby użyć przykład z realnego świata, aby zademonstrować, jak mamy osiem spirali zakręcających w lewo i trzynaście w prawo. I prawdopodobnie jest to prawdziwe znaczenie pójścia w lewo lub prawo w Biblii, jako że odnosi się to do tego systemu, ponieważ lewo zawsze oznacza poprzez ideę owijania, ciemność, otoczyć, co opisuje żeńską energię elektromagnetycznego pola toroidalnego, a prawo w Biblii oznacza mocną stabilność, pewność, prawdę, prawdomówność, co zawsze opisuje charakterystykę męskiej energii w systemie od Jezusa.
I teraz wiemy, dlaczego papież i jego biskupi często są fotografowani, trzymając spiralną laskę Fibonacciego z krzyżem wewnątrz, ponieważ, re-, ponieważ krzyż reprezentuje cztery główne punkty na kompasie generujące z kamienia węgielnego Lucyfera w piekle w centrum ziemi, jaki jest kamieniem węgielnym, który ustanowił Bóg, gdy położył fundamenty ziemi, jakie produkują żeńską energię pięćset dwadzieścia osiem herców i elektromagnetyczne pola, które produkują matematyczną sekwencję Fibonacciego, złoty podział i kąt używane do stworzenia naturalnego świata i co ważniejsze, naturalnego człowieka, jakiego stworzyli Elohim, jaki powstał poprzez germinację. I to była ta gadzia wężowa rasa, ponieważ wielbią i służą stworzeniu i kreacji ponad Bogu, który jest twórcą wszystkiego. Teraz, gdy rozumiemy sekwencję Fibonacciego i jak dzielimy następujące po sobie liczby, aby obliczyć wartość pi, która jest równa jeden przecinek sześć jeden osiem, zaaplikujmy to zrozumienie do odnalezienia złotego kąta wynoszącego sto trzydzieści siedem i pół, według którego rosną rośliny i natura, aby zmaksymalizować energię pobieraną ze słońca. I jeszcze inną zmienną, jaką musimy posiadać, aby obliczy-, aby obliczyć złoty kąt, jest to, że obwód okręgu wynosi trzysta sześćdziesiąt stopni. Jeżeli więc zaaplikujemy formułę pi do obwodu okręgu, aby obliczyć stosunek pi, aby otrzymać złoty kąt, możemy zacząć od wizualnego zawijania proporcji prostej linii wokół okręgu i zaaplikować równanie pi, czyli a plus b podzielone przez a i w sensie praktycznym to jeden plus zero przecinek sześćset osiemnaście podzielone na jeden, co wciąż daje nam wartość pi, czyli jeden przecinek sześć jeden osiem. I teraz, aby otrzymać średnią kątu wewnątrz okręgu, musimy podzielić pi przez pi, które wynosi jeden przecinek sześćset osiemnaście, trzysta sześćdziesiąt stopni, co daje nam dwieście dwadzieścia dwa przecinek pół stopnia, co jest wartością A, i aby otrzymać wartość B lub kąt pozostałych stopni w okręgu, możesz odjąć dwieście dwadzieścia pięć, dwieście dwadzieścia dwa i pół stopnia od trzysta sześćdziesięciu stopni, co daje nam sto trzydzieści siedem i pół stopnia, co jest złotym kątem, lub możesz podzielić te dwieście dwadzieścia dwa i pół stopnia przez pi i ponownie otrzymujesz wartość złotego, złotego kąta, czyli sto trzydzieści siedem i pół stopnia. A więc poprzez użycie, poprzez użycie tej formuły w samych tych danych możemy z pewnością skonkludować, że energia Słońca jest oparta na częstotliwości czterysta trzydzieści dwa herców, ponieważ czterysta trzydzieści dwa podzielone przez pi, czyli trzy przecinek jeden cztery dwa, wynosi sto trzydzieści siedem i pół stopnia, czyli złoty kąt.